Sędziszowski Dom Kultury już po raz dziewiąty gościł uczestników wojewódzkiego konkursu Ludowe Obrzędy i Zwyczaje. trzydziesta szósta edycja imprezy, której głównym celem jest ochrona i popularyzacja tradycyjnego folkloru, a w szczególności autentycznych obrzędów i zwyczajów ludowych, odbyła się w dniach dwudziestego i dwudziestego pierwszego kwietnia. Konkurs Ludowe Obrzędy i Zwyczaje to jedna z najstarszych imprez folklorystycznych w Polsce. Organizowany jest od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku przez Wojewódzki Dom Kultury w Rzeszowie. Po raz kolejny gospodarzem imprezy był Sędziszów Małopolski. Uczestnicy konkursu prezentowali na scenie piękne, barwne widowiska. Do trzydziestej szóstej edycji konkursu zgłosiło się jedenaście grup obrzędowych z całego województwa podkarpackiego.
Co roku oglądamy kalendarz zwyczajów obrzędów całorocznych, więc możemy zobaczyć i obrzędy, zwyczaje z, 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 pra, z cyklu prac na roli, czyli żniwa, wykopki, siew, czy zwyczaje i obrzędy rodzinne, chrzciny, pogrzeby, wesela oraz zwyczaje związane z Bożym Narodzeniem, z, z Zielonymi Świątkami, z Wielkanocą, więc to jest kalendarz całoroczny.
Konkurs Ludowe Obrzędy i Zwyczaje spełnia ważną rolę edukacyjną i promującą kulturę Podkarpacia. Wzmacnia przy tym poczucie tożsamości kulturowej grup regionalnych. Dzięki niemu dorobek kulturowy Polski przekazywany jest z pokolenia na pokolenie i ma szansę przetrwać przez wiele kolejnych lat.
Niestety to zanika, to już jest, można powiedzieć, unikatowe. Tam, gdzie jeszcze są zespoły ludowe, przy nich są zespoły obrzędowe, czyli osoby, które prowadzą jeszcze te zespoły, to kultywują te zwyczaje, obrzędy. Tam, gdzie już zespołów nie ma, no niestety jest coraz trudniej stworzyć taką grupę obrzędową, aby odtwarzać te starodawne obrzędy i zwyczaje, czyli tą starodawną, międzywojenną wiejską wieś.
Widowiska oceniła komisja konkursowa w składzie doktor Sylwester Łysiak, doktor Jolanta Dragan oraz Jolanta Danak-Gajda. Jurorzy zadecydowali, że nagrodę główną Grand Prix w wysokości trzech tysięcy złotych otrzymał zespół regionalny Wesele Krzemienickie z Krzemienicy. Pierwszą nagrodę w wysokości dwóch tysięcy złotych przyznano zespołowi ludowemu Górniacy z Kolbuszowej Górnej. Drugą nagrodę w wysokości półtora tysiąca złotych odebrały dwa zespoły: Grodziszczoki z Grodziska Dolnego oraz zespół śpiewaczo-obrzędowy Mazurzanie z Mazurów. Trzecia nagroda w wysokości tysiąca złotych trafiła do zespołu Wydrzowianie z Wydrzy, zespołu obrzędowego Tkacze z Wysokiej oraz zespołu ludowego Cmolasianie z Cmolasu. Pozostałe zespoły, które wzięły udział w konkursie, odebrały wyróżnienia w wysokości pięciuset złotych. Zespół regionalny Wesele Krzemienickie z Krzemienicy, który triumfował podczas konkursu, działa nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku i liczy blisko pięćdziesiąt osób.
My działamy na podstawie scenariusza, który został napisany w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przez Józefa Kluza, mieszkańca Krzemienicy. I tam są opisane wszystkie obrzędy, zwyczaje, jest zapis nutowy przez miejscową nauczycielkę panią Turzyńską zrobiony i wzorujemy się do, na podstawie tego do dzisiejszego dnia.
Z tego co pamiętam, byliście Państwo najliczniejszą grupą obrzędową na konkursie. Jak udało Wam się, jak udaje Wam się zintegrować takie grono ludzi?
No, trzeba y, mieć podejście y, zarówno do młodzieży, jak i do starszych. E, nie da się w takich zespołach jakiegoś rygoru wprowadzić. E, robi się to przeważnie na takim luzie e, i czujemy się w tym zespole, ktokolwiek przychodzi do tego zespołu, e, czuje się bardzo dobrze i w zasadzie nie odchodzi. Jedynie no, zmuszają jakieś takie okoliczności życiowe, typu tam małżeństwo, dzieci, ale po odchowaniu dzieci wracają i jest no, naprawdę liczny zespół. Dzisiaj i tak nie byliśmy w, w pełnym składzie, tak czynnych w tej chwili mamy do, do pięćdziesięciu osób w zespole.
Tak skutecznie Państwo potraficie zintegrować wszystkie, można powiedzieć, pokolenia, a z reguły przecież tak się utarło, że takie grupy obrzędowe jednak tworzą osoby starsze.
A tutaj jednak y, dużo młodzieży też jest.
No jest młodzieży, udało nam się jakoś tak w tym roku przed zimą akurat perswazją, rozmową, znajomościami skompletować prawie sześć nowych dróżek, dziewczyny głównie. No i tak cała zima do tego czasu, ćwiczenia, to jest taka rodzinna atmosfera, my jesteśmy jak gdyby rodzicami, oni zawsze mówią.
No to jest mo- moja żona, ma podejście i do dziewczyn, i do chłopców.
<laughs>
Ja się temu podporządkowuję, bardzo tak tolerancyjnie do wszystkiego podchodzimy. No lubią nas wszyscy i nawzajem się wszyscy lubimy. Tak naprawdę to na dzisiejszy występ to troszkę mieliśmy obaw, bo parę osób, co przyszło, to było dopiero miesiąc czasu, żeby wdrożyć ich, nauczyć gwary, nauczyć zachowania na scenie, tamtego jak, jak dawniej było i tańce, ale no udało się.
W trakcie konkursu trwającego dwa dni zespoły mogły kosztować regionalnych przysmaków, które przygotowały panie z koła gospodyń wiejskich w Klęczanach, a także obejrzeć wystawę pradawnych słowiańskich lalek autorstwa Barbary Czeladki, Motanki na Jaworze. Konkursowi towarzyszyły również konsultacje. Komisja konkursowa udzielała cennych wskazówek, a także omawiała widowiska z kierownikami zespołów. trzydziestą szóstą edycję konkursu Ludowe Obrzędy i Zwyczaje zorganizowali wspólnie Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Sędziszowie Małopolskim oraz Wojewódzki Dom Kultury w Rzeszowie. Wydarzenie dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Zapraszamy Państwa na fragment widowiska zespołu regionalnego Wesele Krzemienickie z Krzemienicy, który zdobył główną nagrodę w konkursie.
Gdzie masz tę chusteczkę, co ci jadą, co ci ja w Krakowie sam kupował? A widzisz przecież na głowie noszę, co na nią popatrzę, zapłakać muszę. A widzisz przecież na głowie noszę, co na nią popatrzę, zapłakać muszę. Gdzie masz tę korolę, co ci je dał, co ci je w Krakowie sam kupował? A widzisz przecież na szyi noszę, co na nie popatrzę, zapłakać muszę. A widzisz przecież na szyi noszę, co na nie popatrzę, zapłakać muszę.
Hola, muzyki, hola!